W aktualnym wydaniu Flesza przygotowaliśmy dla Państwa przegląd inwestycji oraz relację z wielkanocnego stołu. W kwietniu zakończyliśmy budowę drogi w Gołuszycach. Całkowita wartość inwestycji to jeden milion czterysta pięćdziesiąt cztery tysiące złotych z dofinansowaniem w kwocie sześćset siedemdziesiąt cztery tysiące złotych z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. W ramach budowy powstała asfaltowa jezdnia o zmiennej szerokości od czterech do sześciu metrów. Dla bezpieczeństwa zadbano o tak zwane mijanki w obrębie skrzyżowań oraz oznakowanie przejścia dla pieszych. Pojawiły się też znaki ograniczenia prędkości oraz progi zwalniające. Przebudowano wszystkie zjazdy dojścia do posesji, a tereny niezagospodarowane zostały wyprofilowane i obsiane trawą. Droga w Gołuszycach to kolejna droga zrobiona zgodnie z gminnym planem budowy dróg. Mamy dobrą wiadomość dla mieszkańców Wałdowa i Zawady, bowiem burmistrz Dariusz Wądołowski oraz skarbnik Marcin Żebrowski podpisali umowę z przedsiębiorstwem budowy dróg i mostów reprezentowanym przez Andrzeja Burczyńskiego na budowę drogi Wałdowo-Zawada wraz z przebudową dróg wewnętrznych w Wałdowie. Na realizację inwestycji wykonawca ma rok czasu. Gmina otrzyma na ten cel trzy miliony siedemset dziesięć tysięcy złotych. Kwota ta stanowi dziewięćdziesiąt pięć procent wartości zadania. Dofinansowania udziela Bank Gospodarstwa Krajowego z programu Rządowy Fundusz Polski Ład, Program Inwestycji Strategicznych. W kwietniu rozpoczęliśmy budowę ścieżki rowerowej z dopuszczeniem ruchu dla pieszych. Ścieżka powstanie wzdłuż ulicy Wyzwolenia w Pruszczu na odcinku półtorej kilometra. Koszt inwestycji to jeden milion, z czego sześćset tysięcy to dofinansowanie z Unii. Prace potrwają do połowy września. Tej wiosny ruszyły prace przy placu na ulicy Witosa. Zagospodarowanie przestrzeni w centrum Pruszcza zwiększy funkcjonalność i poprawi estetykę. Na skwerze pojawi się wiata targowa, altanka, ławeczki, zieleń i parking. Po dwuletniej przerwie spowodowanej pandemią Goksje Pruszcz powrócił z organizacją świątecznego kiermaszu Wielkanocny Stół. Tegoroczna edycja połączyła ze sobą nowoczesność oraz tradycję. Wielkanocne potrawy dla mieszkańców przygotowały panie z gminnych kół gospodyń wiejskich, fundując niesamowitą ucztę dla podniebienia. Największą popularnością cieszył się oczywiście żurek i biała kiełbasa, a nowoczesnością urzekł chleb ze smalcem z soczewicy. Wydarzenie było też okazją do nabycia unikalnych, ręcznie wykonanych dekoracji wielkanocnych. Dużo radości sprawił występ zespołu pieśni i tańca Płomienie, działający przy Miejskim Domu Kultury numer cztery w Bydgoszczy pod kierownictwem pani Izabeli Grochowskiej. Zespół tańczący w przepięknych strojach ludowych wprowadził nas w świąteczny klimat.